Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w tym jakże pięknym, słonecznym, gorącym dniu. Nareszcie mamy lato za oknem, a nie tylko w kalendarzu, prawda? Ale dobra, nie o tym chciałam mówić. E, jakiś czas temu opublikowałam post, w którym pisałam, że ludzie mają plany na różne rzeczy, e, nawet na życie innych ludzi, a ja mam plan na siebie. Dzisiaj chciałabym troszkę rozwinąć tę kwestię, a mianowicie ten mój plan na siebie to jest taki mój, można powiedzieć, taki trochę przepis na szczęście, na takie wewnętrzne, głębokie poczucie szczęścia. I nie mówię tutaj o emocjach, nie mówię o tym, że teraz to jest taki przepis na to, żeby się zawsze cieszyć, ze wszystkiego radować, niczym się nie przejmować, niczego nie brać do siebie i nie przeżywać trudnych emocji. Trudne emocje są i będą. Masz prawo być zagniewany, czuć złość, smutek, cierpieć, odczuwać ból i tak dalej. To jest normalne. To są normalne ludzkie emocje. Ale nie o tym chciałam tutaj mówić. Chodzi mi o takie naprawdę wewnętrzne, głębokie poczucie szczęścia, taki wewnętrzny spokój. I teraz zauważyłam, że wielu ludzi uzależnia to swoje poczucie szczęścia od czynników zewnętrznych. Czyli od, na przykład od zachowania innych ludzi, od okoliczności bądź wydarzeń, które mają miejsce w ich życiu. No i wtedy słyszymy, a bo gdyby moje dzieciństwo było inne, to byłbym szczęśliwa, a gdyby moja żona słuchała tego, co ja do niej mówię, to byłbym szczęśliwszy, a gdyby moje dzieci były takie, a nie inne, a gdyby moi rodzice to, a gdybym miała więcej pieniędzy, a gdybym kupiła sobie to, a gdybym mieszkała tam, a gdybym miała dostęp do takiej, a nie innej edukacji, a coś tam, coś tam, coś tam. Więc ja uważam, że nasze wewnętrzne poczucie szczęścia zależy tylko i wyłącznie od nas samych. Także to, czy dasz przyzwolenie na to, żeby te czynniki zewnętrzne kierowały Twoim poczuciem szczęścia, to też jest Twoja decyzja i Twoja odpowiedzialność. Jeżeli na to pozwalasz, no to poniesiesz tego konsekwencje. Więc ja uważam, że masz realny wpływ na to, żeby zadbać o swoje wewnętrzne poczucie szczęścia. I teraz te punkty. Pierwszy punkt, który dzisiaj omówię, to poznaj i zaakceptuj siebie i mały podpunkcik, poznaj i zaakceptuj innych ludzi. Wracamy do książki Osobowość Plus, gdzie jest mowa o temperamentach, gdyż każdy z nas rodzi się z wrodzonymi cechami osobowości. Temperament, osobowość będę używać zamiennie, chodzi mi o to samo. One są wrodzone, nie mamy na nie wpływu takiego, że nie mamy wpływu, z czym się urodziliśmy. Ale mamy wpływ na to, co my z tym dalej zrobimy. I oczywiście masz prawo powiedzieć, taka już jestem, jak się komuś nie podoba, nie mam zamiaru się dla kogoś zmieniać, tam są drzwi, nie każę mu spędzać ze mną czasu, jak się coś nie podoba, to trudno. Masz prawo tak powiedzieć, ale taka postawa też niesie swoje konsekwencje.
W dodatku nie chodzi o to, żeby się zmieniać dla kogoś. Chodzi o to, żeby się zmienić dla siebie. Teraz jak ja to rozumiem? Jeżeli poznasz siebie i poznasz swoje mocne strony, to możesz świadomie decydować, które mocne strony chcesz wykorzystać do bycia lepszą mamą, do bycia lepszym partnerem czy mężem, bycia lepszym ojcem, szefem, pracownikiem i tak dalej. Jeżeli pewnych umiejętności czy cech ci brakuje, no bo naturalnie nie masz ich wrodzonych, to możesz podjąć świadomą decyzję, ok, więc brakuje mi tego, więc teraz muszę świadomie podjąć decyzję, że chcę się tego i tego nauczyć, że chcę nad tym popracować. Z kolei, jeżeli mamy swoje słabości, mamy takie powiedzmy ustawienia fabryczne co do naszych reakcji na pewne bodźce. I teraz pomiędzy tą akcją a reakcją jest mała przestrzeń i tam jest czas na decyzję. Teraz jeżeli nie jesteś świadomy swoich reakcji, nie pracujesz nad nimi, to reagujesz zgodnie ze swoim temperamentem. I tak samo możesz dalej nic z tym nie robić, ale też poniesiesz tego konsekwencje, gdyż nie, nie wszystkie te reakcje są miłe, dobre, no właściwe, ciężko oceniać to na tej, na tej zasadzie, tak? Więc możesz podjąć świadomą decyzję, że okej, nie chcę zachowywać się w ten sposób. I wydłużasz sobie ten czas pomiędzy tą akcją a reakcją, żeby zareagować nie taka, jaka jest twoja natura, ale zareagować tak, jak chcesz zareagować. Podam przykład ze swojego podwórka. Ja jestem cholerykiem sangwinikiem. Choleryk jest osobowością, osobowością wybuchową. Myślę, że wszyscy kiedykolwiek chociaż raz w życiu mieli styczność z cholerykiem. Czy to w domu, tak, albo w rodzinie, tak szerzej pojętej, czy w zakładzie y, pracy, czy w, w życiu zawodowym, o może tak. I teraz choleryk ma krótki lont. Choleryka jak coś zdenerwuje, a łatwo go zdenerwować, zwłaszcza wtedy, kiedy coś jest zrobione nie tak, jak on sobie tego życzył, nie tak, jak on by chciał. I wtedy on potrafi powiedzieć tak, mówiłem ci tyle razy, tak to się robi, czemu mnie nie słuchasz, jak zwykle muszę robić wszystko sam, a idź mi stąd, yy, nie mogę w ogóle na tobie polegać, jak zwykle robisz wszystko źle, sam muszę to zrobić, bo ja, jak ja tego nie zrobię, to nigdy nie będzie to zrobione porządnie, na przykład, tak? E, choleryk emocjonuje się mocno. Wtedy on krzyczy, podnosi ton głosu, rzuca różnymi epitetami, wyzywa właśnie od ofiar, od życiowych nieudaczników i, i tak dalej, i tak dalej, tak? Potrafi zrównać człowieka z ziemią, tak po prostu. No i teraz ja podjęłam decyzję, że ja nie chcę się tak zachowywać. W związku z tym, pomiędzy tym akcją, czyli tym momentem, kiedy się wkurza o coś, denerwuje się, aż się we mnie gotuje, zatrzymuję się i mówię: spokój, uspokój się, nie chcesz znowu krzyczeć, zamknij się, idź policz do dziesięciu, nie wiem, pooddychaj sobie, różnych technik można próbować, żeby nie zareagować właśnie w zgodzie z naturą, czyli nie wybuchnąć znowu, tylko żeby się uspokoić, tak?
To jest mega trudne. Kiedyś wybuchałam dziesięć na dziesięć, teraz staram się pracować, znaczy pracuję nad tym, więc myślę, że wybucha tak może, nie wiem, sześć na siedem, sześć na dziesięć czy siedem na dziesięć. Yy, mniejsza o to, ale jest ta praca. To nie jest coś, co się wydarzy nagle. To jest proces, który musi nastąpić. Jako sangwinik podam przykład taki, że sangwinik ma tendencję do tego, że lubi opowiadać, lubi ubarwiać i jak coś się wraca skądś, coś się wydarzyło i pada pytanie, no co, co tam robiliście, to on chce pierwszy. On chce wszystko opowiedzieć, bo on uważa, że on zrobi to po prostu najlepiej. A jak na przykład nie zdąży, bo nie był obecny w trakcie tego pytania, przychodzi, orientuje się, że na przykład mówi to jakiś flegmatyk czy melancholik, no i tam bełkocze, próbuje ledwo sklecić zdanie albo mówi same suche fakty, to on mówi, co, ja to może lepiej opowiem. I on opowiada, czyli gasi tą drugą osobę, co może wywołać, no, przykre emocje dla tej osoby, tak? Albo przerywa innym, czyli jest jakieś, jakaś dyskusja, coś tam się dzieje, ktoś coś mówi, on nagle przyjdzie mu jakieś skojarzenie, jakaś myśl do głowy, to on nagle tak bardzo chce się tą myślą podzielić z innymi, że myśli, że każdy chce to usłyszeć, więc on przerywa tej osobie i zaczyna mówić w ogóle czasami coś zupełnie od czapy, nie? Zupełnie niezwiązane z tematem. Albo ma tendencję do dopowiadania czegoś za innych, czyli ktoś na przykład tam ym, ym, i nie może się tak do końca wysłowić, to co sangwinik ma tendencję do tego, że on zaraz doskonale wie, co ta osoba chce powiedzieć przecież, no, prawda? No więc on mówi za niego. No i to też ja na przykład kiedyś nie miałam tego, nie miałam takiej świadomości. Yy, nie miałam takiej świadomości, że tak robię. Przeczytałam o tym. Potem jak to przeczytałam, zaobserwowałam to u siebie, czy faktycznie tak mam. Zauważyłam, że no faktycznie tak mam, robię tak. Zaobserwowałam później, jak robią to inni sangwinicy i zobaczyłam reakcję innych ludzi. No i powiedziałam, no nie, no to ja tak nie chcę robić. Nie chcę się tak zachowywać, nie chcę w ten sposób być postrzegana. No po prostu nie. Więc zaczęłam robić tak, jak miałam taką myśl, już chciałam coś powiedzieć, robię, e, e, dobra, cicho, ta osoba jeszcze nie skończyła i złapałam się już kilka razy na tym, że chciałam coś do, za kogoś dopowiedzieć, ugryzłam się w język, a okazało się, że ta osoba powiedziała coś zupełnie innego. Zupełnie kontekst zupełnie był inny i zupełnie inne znaczenie było tego zdania niż ja myślałam, że no przecież ja myślałam, że ja wiem, co ta osoba chce powiedzieć, przecież ja siedzę w jej głowie, ja doskonale wiem, co ta osoba myśli. No nie. No więc tak samo zaczęłam wydłużać sobie tą reakcję, zaczęłam gadać sobie w głowie po prostu, tak? Zamknij się, przestań gadać, daj komuś powiedzieć, nie zawsze ty musisz pierwszy odpowiadać. Oni też na przykład, jak jest jakieś pytanie, pierwszy się wyrywają do odpowiedzi i tak dalej. Zaczęłam się hamować, mówię, dobra, przestań, niech ktoś inny się wypowie, daj sobie na luz, nie? I, i gadałam do siebie tak w myślach, wiecie, mniej więcej. No więc później mm, możesz tak samo, jak już poznasz i zaakceptujesz te cechy u siebie i podejmiesz no taką świadomą decyzję, co chcesz z tym tak naprawdę zrobić, bo to nie jest tak, że taki już jestem, co ja mogę zrobić. No właśnie możesz. Możesz nad tym popracować, możesz wydłużyć ten czas pomiędzy akcją a reakcją, żeby podjąć świadomą decyzję, jak chcesz zareagować, a nie dać się ponieść tym emocjom, tak?
No a potem tak samo się dotyczy poznania i zrozumienia temperamentów innych ludzi, bo wokół nas są ludzie, którzy mają różne temperamenty, różne mieszanki tych temperamentów, różne cechy. I na przykład łatwiej nam będzie zrozumieć yy, poważnego melancholika. Melancholik z kolei zrozumie wtedy takiego towarzyskiego sangwinika, bo ten melancholik, on bierze życie bardzo poważnie i dla niego taki sangwinik to jest po prostu, mówi sobie, no przestań ze wszystkiego robić zabawę, a z kolei sangwinik powie, no już nie bądź ciągle taki poważny, no uśmiechnij się w końcu, tak? I żeby przestać mówić takie rzeczy, tylko zrozumieć, że to jest po prostu natura drugiego człowieka i pozwolić temu, tej drugiej osobie samemu zdecydować, czy chce pracować nad sobą, czy nie. Tu już nie chcę wchodzić w relacje, co robić w takich sytuacjach, kiedy ja pracuję, on nie pracuje i tak dalej, czy tam odwrotnie, bo nie o tym chcę mówić. Chodzi mi tylko o to, że moim krokiem numer jeden do takiego świadomego życia, akceptacji siebie, poczucia takiego wewnętrznego poczucia szczęścia, harmonii czy spokoju, to jest poznać siebie, zrozumieć siebie, zaakceptować i ewentualnie podjąć pracę nad tymi zachowaniami, nad tymi reakcjami, które po prostu chcę zmienić. Więc zachęcam do książki Osobowość Plus. Jeżeli jest tutaj dla Was na tym profilu coś ciekawego, to zapraszam też na mój kanał na YouTubie, Wybieram gołębia na dachu. Będę więcej filmów nagrywać też w tematyce temperamentów i ogólnie takich różnych rzeczy, które przeczytałam w książce, bo tak naprawdę ja to wszystko mam z książek, wszystko to, tą całą wiedzę czerpię właśnie od innych, a po prostu dzielę się tym z Wami, bo może zainspiruje to Was do tego, żeby też troszeczkę więcej sobie w tej sferze popracować. No i jeszcze odnośnie rozwoju osobistego, no to najważniejsze jest działanie. Jak usłyszałam na jednym z innych kanałów, e, możesz przeczytać dziesiątki książek rozwojowych i nic się w Twoim życiu nie zmieni, Ty się nie zmienisz, dopóki nie podejmiesz tej prawdziwej pracy nad sobą, a dalej twierdzę i dalej uważam, że ta praca nad sobą właśnie to jest najważniejsza praca w życiu, którą moim zdaniem powinien każdy z nas wykonać. No i tyle. Tym miłym akcentem żegnam Was dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.